No. Siemano widzowie. Walcak.
Siema.
No. Dzisiaj nagrywamy kolejny film. Zachęcam was do suba, bo lecimy po 100 do końca wakacji. Mam 80, musicie dobić 20 jeszcze subów, żebym zdobył w końcu te 100 subów, ale chyba się nie uda.
Chyba.
No chyba. O, jest. Widzowie, dzisiaj gramy na nicemc.pl. Podaję wam ID, nie ID, IP to nicemc.pl.
Podaj IP. Ale przed tym Bedrock.
No.
Bedrock. Bedrock 9.
Bedrock. Bedrock. Jak to? Czekaj. Czekajcie widzowie.
Zobacz sobie.
bedrock.nicemc.pl.
Zachęcamy do grania na serwerze.
Tak, zachęcamy bardzo, bo
Spotkacie nas na Skygenie.
tak, na Skygenie nas spotkacie i nie tylko.
No
Spotkacie nas też na
Box PvP i Lifesteal.
no, tak, na Box PvP.
I Lifesteal.
No wiem.
Jak będą włączone. Na razie gramy tylko na Skygenie.
Tak, właśnie.
Jak jakiś z was widzów ten, no, gra na tym serwerze, to proszę pomóżcie mi zdobyć ten, no, całego seta papugi.
Ale oni nie wiedzą, co to jest XD.
Ale dowiedzcie się.
No ale ten, kto gra na tym serwie XD.
No
Ja cię... Walcak, Walcak.
to.
Powiedz widzom, żeby zachęć ich do suba.
Macie subować Morala, no tego, no. Tam gdzie to oglądacie, a jak nie tego nie zasubskrybujecie tej osoby, to zostaniecie złapani na policję.
No. Dobrze. Ej, bo ja pokazałem moim widzom login, jak się loguje. O ku...
To zmień po odcinku login.
Nie. Bo nie umiem.
A, sorry.
Nie zmienię, bo i tak może nie będą grać tutaj.
Co?
Oła!
I jeszcze zachęcamy jak będziecie grać na tym serwerze, to zachęcamy do tego, do dołączenia do naszego klanu.
Tak. Tak, zachęcamy, zachęcamy. W sensie do jego klanu, do jego.
Ty, 0, To jest mój klan.
No ja mówię do jego. Wyślij mi zapro. Wyślij mi zapro.
Dobra, czekaj. Dobra. To chodź na spawna.
No jestem na spawn.
Stój!
No. No ty. Jak wysłać? Nie da się, debilu. Sorry widzowie. Muszę, nie da. Nie, nie.
Kurde, jest limit zaproszeń.
Jak masz limit?
No nie wiem.
No nie ma trade'a.
Dobra, to chodź, pomagam, pomożesz mi.
No to ja napiszę. A jak akceptować mech ten skrygan?
Ja nie dostałam dzisiejszego klucza.
Co?
Nie dostałam darmowego klucza.
Mhm.
Może zrób jakiś konkurs dla nich. O jakieś gembusty.
Nie. O całego seta dwójki.
Trójk, dobra, dwójkę.
No dwójki i do tego dostaniecie elytrę. Albo nie, jest konkurs o elytrę.
Ale jeszcze mogą mieć skita.
Elytry nie ma tutaj XD.
Ale da się zrobić to skita.
No wiem. No jak się akceptuje? Jak się akceptuje teraz? Widzowie, jak coś, to dzisiaj ten pomagam mu zdobyć całego seta papugi na maksa na maksa wykoksonego, na najmocniejszy level. Kupię seta papugi 4-4. Ej, bo ja mam seta 4-4.
Na poziom. Poziom.
No wiem, ja mam taki level, poziom.
Ja mam 4 na 4. Ej, ja wiem dlaczego.
Czego?
Ej, wiesz co, jak masz całego seta 4-4, to ten...
Ja nie mam tylko 4-4 całego papugi.
No, no wiem, no, jak masz seta to na poziomie 4, to stary to plus 2 serca dostaje.
O.
Ale z każdego, nie? Dostaje.
Nie.
Tak.
To ty masz już. To ty masz to, bo masz lepszy set, ja to wiem.
Z butów i klaty i spodni. I z hełma mojego. To jest główka, ale... To jest ochrona 7, chłopa.
<coughs> Dobra, pomóż mi.
Z czym?
No setem.
No Jezu, Walczak, nie ten. Po filmie.
Nie mówię, że ty mi nie pomożesz.
No, na filmie mam ci to zrobić.
To na filmie mi pomożesz.
Chyba cię łeb boli. Sorry, widzowie. Ej, ale debile z tych typów, nie? Za $500 jest Elka, nie?
No.
I nikt jej nie kupuje. Ty. Widzowie, tutaj jest nasza elytra, widzowie, jak ktoś go wygra.
A ja mogę zostawić za złotówkę.
W sumie, no to dwie osoby wygrają. Dwie osoby wygrają.
To powiedz najpierw, co muszę zrobić.
Czekaj, wystarczy napisać swój nick. No i po prostu jakiś miły komentarz.
Lajka dać.
I możecie wygrać Elkę. No.
Tu, tu, tu.
No.
Tu, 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 tu.
To. Jak coś to mój kolega, widzowie, tak pisze to. Ja mogę z nią. A. Siema, czy chcesz być na filmie?
Ona spełnia się jakaś klepa.
Siema, chcesz być na filmie? Ja piszę do niego, piszę do Teofilka.
Gościa! Zabiłem tego! Ej, zabiłem Teofilek. Tak.
Jak to? Zabiłeś go?
No?
Ale on był w swoim secie najlepszym?
No?
Jakaś bagieta z nim zrobi. Ej, bagieta ma dużo elek. No nie mogę bić typa. Ej, Walczak.
To...
Jak nie znajdziesz, nie? Jak nie znajdziesz, to dostaniesz elkę jedną. Kolejną.
Albo nie, koksa. Koksa dostaniesz. Dostaniesz koksa.
Jedziemy!
Gdzie ty?
Bij tego klipa.
Widzowie, jak on mnie znajdzie, to dostanie koksa. Ale blisko byłeś. <laughs>
Ja nawet cię nie szukam.
Czemu?
Bo...
Dobra, no to ci nie dam.
A masz o magiczne odłamki?
A skąd mam mieć?
No za chwilę.
No pomyśl, jak ja w ogóle nie umiem. Ja jestem słaby w PvP.
To daj mi swojego seta, ja...
Widzowie, możecie potwierdzić chyba.
Daj mi swoją broń, a ja dam ci broń wielbłąda 4.
Jaką? Ten amulet?
Nie, broń wielbłąda.
Ale ten amulet mam ci dać?
Co? No bo ty...
Ten amulet mam ci dać?
Nie! Nie mam.
To co?
No możesz mi dać tą broń, jak jesteś słaby w PvP.
Obojętnie co?
Nie, tą broń! Albo seta.
Dobra, to dam ci 8 gapów.
Nie, ale ja mam 38 gapów.
A ja mam tak jeszcze do tego.
No daj mi tą broń już i tyle.
Nie.
No ty jesteś słaby.
Dobra, ale czekaj. Czekaj.
No, mówię, że jesteś słaby.
Czekaj.
No mówię.
Czekaj.
Czekaj.
Czekaj, czekaj. Czekaj, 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 czekaj. Ej, bo ja w ogóle nie dostałem nagrody.
Ja też. Uuu!
Ja chcę do klanu. Ja nie chcę do klanu, do ciebie tę chwilę. Ja chcę do klanu, Walczak.
To czekaj, zapraszam Kubio.
No. Ile wy macie? Ja mam 200 HP, tak naprawdę. Sagi nie oraj. Sagi ora.
No muszę, to zaproszę cię, nie ruszaj się.
Co?
Walić się za laków.
Zapraszam.
Już. A jak się pisze? Nie pamiętam, jak dołączyć. Już?
Komenda ci się tam
K, dola, T, 0, Ki.
Muszę cię zaprosić.
Już?
Zaprosiłem. Nie, nie wykorzystałeś limit zaproszeń na sobie.
Nie poszło do zaproszenia do klanu, debil.
No bo nie zostałeś, bo wykorzystałeś limit zaproszeń.
Ja zaproszę niektórych do klanu tam. K, zalas, zalos, F, nie. P, No czemu te... A,
No czemu? No czemu ludzie wystawiają takie gówno?
co?
Ktoś wystawił... Nie, nie.
Ja próbuję założyć klan, widzowie, jakiś. Pros, poli, p, ro, pro. Mam klan Pros! Piszę teraz na czacie, kto chce do klanu. Widzowie, wy też możecie do klanu, kto chce do klanu.
Nie piszę!
Co?
Dobra, to ja. Widzowie, nie dołączajcie do jego klanu!
Co?
Nie!
Dołączajcie do mnie, dołączajcie do mnie.
Dołączajcie do jego klanu!
No, dołączajcie do mnie.
Nie no, bo mam odcinka. Rozwalać się! Jepito.
No, a nikt nie chce do mnie do klanu. O ty. Każdego wziąłeś sam. Niemiły jesteś.
No to
Mam lepsze i ty jak byś miał takie same to okej, ale no. Zero skilla. No walca! Masz downa. To chcę moje itemy, bo kończę. Ja.
A, mój sojusznik był pierwszy.
Please, ja, please, ja, please.
Ej, Kapibara?
Please, dajcie mi, dajcie mi. Ja nie chcę twojego klanu, weź nie.
Chyba.
Tak, ja byłem pierwszy. No i co z tego, że byłeś pierwszy? On może dać każdemu. Bum, bum, sieka, czeka. Ej, bo ktoś kupił moje ity i ma. Tu, tu.
Niby jakie i ty?
No to co miałem na ręku.
A, nic ciekawego nie ma. <coughs>
Ja nie idę z spawnu. No czemu on jest u ciebie? Ja nie mogę.
Może, ej, Moral, może źle pisałem twój nick. Zrób usuń klan i wszystko dobrze napiszę.
Czekaj! Jak mój klan się nazywa?
Proszę.
To czekaj, muszę sam.
Teraz spróbuję dokładnie napisać twój nick.
Nie. Widzowie, ja już kończę ten filmik. Na razie.